Wyobraźcie sobie taki scenariusz. Środek lipca, leje się żar z nieba, a wy zamiast relaksować się przy grillu znowu taszczycie ciężkie konewki po całej działce. Brzmi znajomo, prawda? A co, jeśli powiem wam, że dziewięćdziesiąt procent tego letniego bólu głowy możecie uniknąć już teraz, w środku zimy, siedząc wygodnie w fotelu z kubkiem gorącej herbaty? Brzmi jak magia, ale to czysta strategia. Dziś pokażę wam, jak zamienić zimę w waszą sekretną broń. Od A do Z zaplanujemy i skompletujemy idealny system nawadniania kropelkowego, który wiosną i latem oszczędzi wam mnóstwo pieniędzy, czasu i, co najważniejsze, nerwów. Zostańcie ze mną do końca tego materiału, a dowiecie się nie tylko, co dokładnie musicie kupić, ale też jak nie przepłacić i uniknąć fatalnych błędów, które wiosną popełnia dziewięciu na dziesięciu działkowiczów. A tak przy okazji, napiszcie mi teraz w komentarzach, macie już u siebie nawadnianie kropelkowe, czy dopiero się do niego przymierzacie? Jestem bardzo ciekawy waszych doświadczeń. Dlaczego więc akurat zima? Odpowiedź jest prosta i logiczna. Wiosną, wraz z pierwszymi promieniami słońca, zaczyna się szaleństwo ogrodowe. Ceny na wszystko, od nasion po węże, szybują w górę. Potrzebne złączki i rury znikają z półek jak ciepłe bułeczki. A doradcy w sklepach, jeśli w ogóle uda wam się ich złapać, są rozdarci na strzępy i nie są w stanie poświęcić wam należytej uwagi. Zimą natomiast w działach ogrodniczych panuje cisza i błogosławieństwo. To jest wasz czas. Czas, by na spokojnie wszystko przemyśleć, narysować schemat, przestudiować różne typy sprzętu, porównać ceny i, co najfajniejsze, upolować hojne posezonowe rabaty. To trochę jak z przysłowiem o sanach, tylko na odwrót. My przygotowujemy nawadnianie zimą. Zasadniczo przenosimy całą tę najtrudniejszą umysłową i organizacyjną pracę na okres, kiedy i tak nie mamy nic do roboty na działce, a wiosną, gdy wszyscy w panice będą biegać po marketach, my ze spokojem i poczuciem pełnej satysfakcji przystąpimy do prostego i przyjemnego montażu. Zatem od czego zacząć? I tu uwaga. Nie od wizyty w sklepie, lecz od kartki i ołówka. Nasz pierwszy i najważniejszy krok to stworzenie szczegółowego planu działki. Zapomnijmy na chwilę o rurkach i kroplownikach. Weźmy miarkę i dokładnie zmierzmy ogródek, szklarnie i rabaty. Wszystkie obiekty nanieśmy na plan w skali, grządki, drzewa, krzewy, ścieżki i oczywiście lokalizację źródła wody, czy to będzie kran, studnia czy beczka. Koniecznie zaznaczmy też ewentualne spadki terenu. Jest to kluczowe przy wyborze odpowiednich emiterów. Ten prosty szkic to nasza mapa drogowa. Pomoże uniknąć podstawowego błędu, czyli zakupu zbyt małej lub, co gorsza, zbyt dużej ilości materiałów. Nie ociągajmy się. Poświęćmy na to godzinę, może dwie. Uwierzcie mi, ta godzina spędzona zimą zaoszczędzi wam całego dnia biegania i frustracji w środku lata. Przejrzysty i dokładny plan to połowa sukcesu całego przedsięwzięcia. Zatem, mając już gotowy plan, przejdźmy do drugiego etapu, strategicznego podziału na strefy.
Nie możemy po prostu podlewać wszystkich roślin w ten sam sposób. To tak jakby próbować karmić barszczem zarówno niemowlę, jak i dorosłego mężczyznę. Różne uprawy mają zupełnie odmienne zapotrzebowanie na wodę. Przykładowo pomidory w szklarni wymagają jednego systemu nawadniania, ogórki drugiego, a truskawki na grządce trzeciego. Wasze zadanie polega na pogrupowaniu roślin zgodnie z ich wodnymi preferencjami. Na planie zaznaczcie różnymi kolorami strefy z roślinami wilgociolubnymi, strefy z tymi, które preferują umiarkowane podlewanie i tak dalej. Warto też oddzielnie oznaczyć miejsca z nasadzeniami wieloletnimi, takimi jak krzewy jagodowe lub rosarium. Taki podział umożliwi w przyszłości zorganizowanie nawadniania za pomocą oddzielnych linii, a być może nawet z różnym harmonogramem. Jest to korzystne nie tylko dla samych roślin, ale także pozwala znacząco oszczędzić wodę, a co za tym idzie również wasze pieniądze. Skoro mamy już ustalone strefy, zajmijmy się sercem przyszłego systemu, czyli źródłem wody. Od jego rodzaju i parametrów zależy naprawdę wiele. Najprostsza opcja to wodociąg miejski. Zwykle mamy tam stabilne ciśnienie, ale jak wysokie? Musimy to sprawdzić. Drugi wariant to studnia lub odwiert z pompą. Kluczowym parametrem jest tu wydajność pompy. Ile litrów na godzinę lub na minutę może dostarczyć? Czy ta wydajność wystarczy, by jednocześnie nawadniać wszystkie strefy? Trzeci, bardzo popularny w ogrodach wariant to duża beczka lub zbiornik typu Mauser I B C, postawiony na podwyższeniu. Woda nagrzewa się w nim od słońca, co rośliny bardzo lubią. Ale tu pojawia się kluczowe pytanie, czy w ten sposób wytworzymy wystarczające ciśnienie, by system działał grawitacyjnie. Zazwyczaj, aby większość linii kroplujących zadziałała, beczka musi być podniesiona przynajmniej półtora do dwóch metrów nad poziomem gruntu. Koniecznie musimy rozstrzygnąć tę kwestię już na etapie planowania, żeby później nie musieć przerabiać połowy instalacji. Teraz nadszedł czas, by wybrać główne arterie i kapilary naszego systemu nawadniania. I tu przed każdym działkowcem staje odwieczne pytanie: taśma kroplująca czy rura ślepa z oddzielnymi kroplownikami? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Taśma kroplująca to cienkościenna taśma z wbudowanymi już w określonych odstępach emiterami, czyli kroplownikami. Jest tańsza, łatwa w instalacji i idealnie sprawdza się w przypadku roślin jednorocznych, na płaskich grządkach, na przykład marchwi czy ziół. Jej główny minus to krótsza żywotność od jednego do trzech sezonów oraz duża podatność na uszkodzenia. Rura ślepa to z kolei gęsta, gruba rura P C F, całkowicie pozbawiona otworów. Samodzielnie, przy użyciu specjalnego dziurkacza, Montujesz zewnętrzne kroplowniki dokładnie tam, gdzie są ci potrzebne. To idealne rozwiązanie dla roślin wieloletnich, krzewów, drzew, winorośli, a także dla upraw o nieregularnym schemacie sadzenia. Jest znacznie trwalsza, odporniejsza na uszkodzenia mechaniczne i będzie ci służyć przez długie lata. Skupmy się teraz na mózgu naszego systemu, czyli urządzeniu odpowiedzialnym za to, by woda docierała na czas. Mamy tu w zasadzie dwa główne rozwiązania. Prosty zegar mechaniczny, timer albo bardziej zaawansowany sterownik elektroniczny. Mechaniczny timer to nic innego jak zawór z wbudowanym mechanizmem zegarowym. Ręcznie ustawiamy czas nawadniania na przykład na sześćdziesiąt minut, a po upływie tego czasu on automatycznie odcina dopływ wody. To jest proste, tanie i niezawodne, ale niestety wymaga naszej codziennej ingerencji, by system uruchomić. Sterownik elektroniczny to już jest prawdziwy komputer pokładowy Twojego ogrodu. Możesz go zaprogramować, aby włączał się w konkretne dni tygodnia, o określonej godzinie i na z góry ustalony czas. Niektóre modele potrafią sterować kilkoma sekcjami nawadniania po kolei, a te najbardziej zaawansowane mogą nawet współpracować z czujnikami deszczu lub być zarządzane zdalnie prosto ze smartfona. Owszem, jest to rozwiązanie droższe, ale za to daje nam absolutną swobodę. Twój ogród nawodni się sam, nawet gdy ty będziesz w mieście albo na urlopie. A teraz przejdźmy do elementu, na którym oszczędzanie jest po prostu nieopłacalne. Mówimy o filtrze. Wielu początkujących uważa go za zbędny dodatek i popełnia ogromny błąd. Zapamiętajcie, filtr to nie jest żadna opcja, to obowiązkowy strażnik i obrońca całego waszego systemu. Nawet jeśli wydaje wam się, że macie w kranie krystalicznie czystą wodę, nadal znajdą się w niej najdrobniejsze cząsteczki rdzy, piasku czy zgorzeliny. Te drobinki bardzo szybko i dosłownie na amen zatykają maleńkie otwory w kroplownikach. W rezultacie połowa systemu po prostu przestaje działać, a wy nawet od razu tego nie zauważycie. Istnieją dwa podstawowe typy filtrów, siatkowe i dyskowe. Siatkowe są prostsze i tańsze, dyskowe wydajniejsze i bardziej wytrzymałe. Wybór zależy od jakości wody, ale obecność jakiegokolwiek filtra to absolutna podstawa. Montuje się go od razu za kranem przed wszystkimi innymi elementami systemu i wymaga on regularnego czyszczenia. Kolejnym, często pomijanym, ale niezwykle ważnym elementem jest reduktor ciśnienia. Nie zawsze jest on wymagany, ale jeśli już go potrzebujemy, jego pominięcie może skończyć się prawdziwą katastrofą. Wyobraź sobie, że próbujesz napełnić małą szklankę wodą prosto z hydrantu przeciwpożarowego. Mniej więcej to samo dzieje się z twoim systemem nawadniania kropelkowego, gdy ciśnienie w instalacji jest zbyt wysokie.
Linie kroplujące i złączki są zaprojektowane do pracy przy ciśnieniu roboczym w okolicach jednej do półtorej atmosfery. Natomiast w sieci wodociągowej może ono wynosić cztery, pięć, a nawet sześć atmosfer. Bez reduktora tak wysokie ciśnienie może po prostu zerwać wszystkie złączki, rozerwać linię, a tym samym wywołać na twojej działce prawdziwy potop. Skąd masz wiedzieć, czy go potrzebujesz? Jeśli źródłem wody jest sieć wodociągowa albo wydajna pompa głębinowa, montaż reduktora jest absolutnie zalecany. Natomiast jeśli korzystasz z wody spływającej grawitacyjnie ze zbiornika lub beczki, reduktor ciśnienia oczywiście nie będzie ci potrzebny. Dotarliśmy do szkieletu, czy też serca całej konstrukcji, rury głównej, czyli magistrali. Jest to podstawowa i najgrubsza rura, która będzie rozprowadzać wodę od źródła po całej działce aż do grządek. Zwykle stosuje się do tego czarną rurę P E, czyli rurę polietylenową. Jest ona odporna na słońce, mróz i służy przez dziesięciolecia. Najważniejszą kwestią przy jej wyborze jest średnica. Najczęściej spotykane opcje to dwadzieścia pięć lub trzydzieści dwa milimetry. Zasada jest prosta. Im dłuższa magistrala i im więcej punktów poboru wody się na niej znajdzie, tym grubsza musi być rura. Oszczędzanie na średnicy rury głównej to naprawdę zły pomysł. Zbyt wąska rura spowoduje duży opór hydrauliczny, przez co do najdalszych grządek woda dotrze z bardzo słabym ciśnieniem, które może być niewystarczające do prawidłowej pracy kroplowników. Dlatego najlepiej wziąć rurę z niewielkim zapasem, na przykład o średnicy trzydziestu dwóch milimetrów. Jeśli zdecydowaliście się na system oparty na linii głównej, czyli rurze ślepej, kolejnym krokiem jest wybór odpowiednich kroplowników, czyli emiterów. Są to kluczowe elementy, które będą bezpośrednio dostarczać wodę do strefy korzeniowej roślin. A te dzielą się na kilka typów. Najprostsze to kroplowniki stałoprzepływowe lub nieregulowane. Wydają one stałą, z góry określoną ilość wody, na przykład dwa, cztery lub osiem litrów na godzinę. Idealnie sprawdzają się do nawadniania jednolitych rzędów roślin na płaskim terenie. Następnym typem są kroplowniki regulowane. Mają one specjalną nakładkę, którą obracając możemy płynnie zmieniać intensywność nawadniania od zera do nawet kilkudziesięciu litrów na godzinę. Jest to bardzo wygodne, gdy na jednej linii posadziliśmy rośliny o zróżnicowanych wymaganiach wodnych. I wreszcie najbardziej zaawansowany typ – kroplowniki kompensacyjne. Te emitery dostarczają jednakową ilość wody niezależnie od panującego w systemie ciśnienia. Jest to rozwiązanie niezastąpione w przypadku terenów ze spadkami lub na bardzo długich liniach, ponieważ eliminuje problem, w którym na dole mielibyśmy błoto, a u góry suszę. Teraz pomówmy o elementach, bez których system nie ruszy, o złączkach. Są to wszelkiego rodzaju łączniki, kolanka, trójniki, zaślepki i zawory, które spajają cały nasz system w jedną całość. Do łączenia rury głównej P E, polietylenowej, zazwyczaj używamy złączek zaciskowych, zwanych też kompresyjnymi.
Są one niezawodne i nie wymagają specjalistycznych narzędzi do montażu. Z kolei do podłączenia linii kroplujących lub cienkich węży do rury głównej stosuje się specjalne złączki, tak zwane krany startowe. Pozwalają one nie tylko na proste podłączenie linii, ale także na jej indywidualne zamknięcie w razie potrzeby. Potrzebne będą też trójniki do rozgałęzienia systemu, kolanka do zmiany kierunku pod kątem prostym oraz zaślepki na końce linii. Najważniejsza rada dotycząca złączek jest taka: zawsze kupujcie je z małym zapasem. Jeden dodatkowy trójnik czy mufa w rezerwie może zaoszczędzić Wam mnóstwo czasu i nerwów podczas prac instalacyjnych. Mamy już gotowy plan i wiemy, jakich elementów będziemy potrzebować. Teraz przechodzimy do najważniejszej, choć najbardziej żmudnej części, czyli wyliczenia ilości potrzebnych materiałów. Zacznijmy od podstaw, czyli rur i linii kroplujących. Weźcie swój plan i miarkę. Przejdźcie się po całym projekcie, dokładnie mierząc długość wszystkich głównych przewodów i linii nawadniających. Na przykład dziesięć metrów głównej rury P E od kranu do ogrodu. Następnie trzy grządki po osiem metrów, co daje dwadzieścia cztery metry taśmy kroplującej i jeszcze jedna linia do krzewów, piętnaście metrów rury montażowej. Dokładnie wszystko zsumujcie. A teraz najważniejszy sekret doświadczonych instalatorów. Do otrzymanej liczby zawsze doliczcie dziesięć, a najlepiej piętnaście procent zapasu. Podczas montażu coś może pójść nie tak, możecie odciąć zbyt krótki kawałek, albo w ostatniej chwili zdecydujecie się na dodatkową, małą grządkę. Ten niewielki zapas to wasze ubezpieczenie, które ochroni was przed nagłym i niepotrzebnym powrotem do sklepu w najmniej odpowiednim momencie. Rury już mamy z głowy, więc teraz przechodzimy do liczenia złączek, kroplowników i pozostałych drobnych elementów. Tak, może się to wydawać żmudne, ale ten etap to jest właśnie granica między przemyślanym systemem a chaosem. Znów bierzemy do ręki nasz plan i dosłownie liczymy wszystko sztuka po sztuce. O, tutaj mamy zakręt linii głównej. Potrzebne jest jedno kolanko. Od tej magistrali odchodzą trzy rzędy upraw. Musimy zatem doliczyć trzy zawory startowe, a na końcu każdego z tych trzech rzędów będą potrzebne trzy zaślepki. Jeśli używasz tak zwanej rury ślepej, po prostu policz rośliny, które chcesz podlewać, to od razu da ci niezbędną liczbę kroplowników. Nie zapomnij o drobnych, ale kluczowych szczegółach. Opaskach zaciskowych do mocowania, kołkach do przytwierdzenia rur do ziemi i, na wszelki wypadek, mufach naprawczych w razie uszkodzenia. Stwórz szczegółową listę. Trójnik pięć sztuk, zawór dwie sztuki, zaślepka osiem sztuk. Taka lista będzie Twoim biletem do świata mądrych i oszczędnych zakupów. Gdy już wszystkie wyliczenia mamy za sobą, czas na ostatni krok planowania – stworzenie pełnego kosztorysu. To jest Wasz najważniejszy dokument finansowy. Zdecydowanie polecam przygotować to w formie prostej tabeli, na przykład w Excelu lub arkuszach Google. Utwórzcie kilka kolumn.
Nazwa produktu, wymagana ilość, cena jednostkowa, koszt całkowity. Teraz starannie przenieście do tej tabeli wszystkie dane z waszych list. Rura H D P E trzydzieści dwa, dwadzieścia metrów, linia kroplująca pięćdziesiąt metrów, filtr dyskowy jedna sztuka i tak dalej dla każdej pozycji. Taki dokument da wam jasny obraz budżetu całego projektu. Co więcej, jest to niesamowicie przydatne narzędzie do porównywania cen. Możecie stworzyć kopię tej tabeli i uzupełnić je cenami z różnych sklepów. Dzięki temu od razu zobaczycie, gdzie zakupy będą najbardziej opłacalne. To sprawia, że chaotyczne zakupy zamieniają się w uporządkowany i kontrolowany proces. Mając w ręku gotowy kosztorys, możemy ruszać na zimowe łowy za zniżkami. Gdzie szukać najkorzystniejszych ofert? Nie ma sensu ograniczać się tylko do najbliższego centrum ogrodniczego. Po pierwsze, sprawdźcie duże markety budowlane. Często organizują zimowe wyprzedaże, pozbywając się resztek letnich kolekcji. Po drugie, koniecznie zerknijcie do specjalistycznych sklepów internetowych, które zajmują się wyłącznie systemami nawadniania. To u nich znajdziecie zazwyczaj największy asortyment i najbardziej kompetentnych doradców, którzy nawet przez telefon lub na czacie pomogą Wam zweryfikować Waszą specyfikację. Po trzecie, nie zapomnijcie o dużych platformach sprzedażowych, marketplace'ach. Czasem można tam trafić na bardzo korzystne oferty od różnych dostawców. Najważniejsze, porównujcie ceny. Nie żałujcie jednego wieczoru na to, by przeklikać swój kosztorys w różnych sklepach. Różnica w końcowej kwocie może Was naprawdę pozytywnie zaskoczyć i wynieść nawet dwadzieścia czy trzydzieści procent. A teraz przejdźmy do głównej pułapki, w którą wpadają praktycznie wszyscy początkujący. Mówię tu o zakupie gotowego zestawu do nawadniania kropelkowego. Tego w ładnym pudełku z obietnicami typu dla sześćdziesięciu roślin albo idealny do jednej szklarni. Na pierwszy rzut oka wydaje się to idealnym rozwiązaniem. Przecież wszystko zostało już za nas przeliczone i skompletowane. Jednak w praktyce niemal zawsze kończy się to rozczarowaniem. Po pierwsze, konfiguracja takiego zestawu niemal nigdy nie będzie idealnie pasować do geometrii i specyficznych potrzeb Twojego ogrodu. W rezultacie zostaje Ci masa niepotrzebnych części, a tych kluczowych oczywiście brakuje. Po drugie, producenci tych gotowców nagminnie oszczędzają na jakości komponentów. Szczególnie dotyczy to złączek i taśmy kroplującej. Chodzi o to, by cena na półce wyglądała jak najbardziej zachęcająco. W efekcie dostajesz nietrwały system, który będziesz musiał naprawiać lub w ogóle przebudowywać już w kolejnym sezonie. Pamiętaj, najlepszy system nawadniania to ten, który zbudowałeś sam, precyzyjnie dopasowując go do swoich konkretnych zadań. Następny poważny błąd, który jest ściśle powiązany z poprzednim, to nadmierne oszczędzanie na jakości poszczególnych komponentów.
Chęć oszczędzania jest zrozumiała i słuszna, ale nie może ona prowadzić do pogoni za najniższą ceną kosztem zdrowego rozsądku. Dotyczy to zwłaszcza wszelkiego rodzaju złączek. Różnica w cenie między markową, solidną złączką a jej bezimiennym chińskim odpowiednikiem to często zaledwie kilka złotych. Ale konsekwencje tej oszczędności mogą być katastrofalne. Tani plastik pęka pod wpływem słońca, uszczelki gumowe wysychają już po jednym sezonie. W rezultacie złączka zaczyna przeciekać. Najpierw to jest kropla na godzinę, później już wyraźny strumień. A jeśli pęknie, gdy jesteście poza domem, może zalać cały teren, niszcząc rośliny i podmywając grządki. To samo dotyczy kranów i filtrów. Pamiętajcie, kto skąpi, płaci podwójnie, a w ogrodnictwie czasami traci cały plon. Planując zakup, nie zapomnij uwzględnić w kosztorysie pewnej bardzo ważnej kategorii. Chodzi o specjalistyczne narzędzia montażowe. Bez nich instalacja, zamiast być przyjemna i prosta, zamieni się w prawdziwą udrękę. Co będzie ci potrzebne? Po pierwsze, są to specjalne nożyce do cięcia rur P E. Próby cięcia ich brzeszczotem albo zwykłym nożem są czasochłonne, dają nierówne krawędzie i są po prostu niewygodne. Natomiast nożyce zapewniają idealnie równe cięcie w zaledwie kilka sekund. Po drugie, jeśli używasz rury ślepej, czyli linii kroplującej bez emiterów, absolutnie niezbędny będzie wykrawak. Wykrawak robi w rurze otwory o idealnej średnicy do montażu kroplowników. Bez niego ryzykujesz, że otwór będzie albo za mały, albo wręcz przeciwnie, za duży, co skutkować będzie wyciekiem wody. Te narzędzia nie są drogie, a oszczędzają ogromne ilości czasu i wysiłku. A tak przy okazji, często bywają na nie zimowe promocje, więc kup je od razu, razem z resztą komponentów. Gratulacje! Pomyślnie przeszliście przez cały etap planowania i macie już zakupione wszystko, co potrzebne. Macie teraz pudła rur, złączek i wszystkich innych komponentów. Do wiosny zostało jeszcze kilka miesięcy, a naszym zadaniem jest właściwe przechowanie tego sprzętu. Najważniejsze to znaleźć suche, ciemne pomieszczenie, które będzie chronione przed bezpośrednim działaniem promieni słonecznych. Promieniowanie U V to największy wróg plastiku, nawet tego najlepszej jakości. Idealnie sprawdzi się garaż, szopa, spiżarnia lub piwnica. Drugą ważną kwestią jest zabezpieczenie przed gryzoniami. O dziwo, myszy i szczury z jakiegoś powodu bardzo chętnie gryzą rury P E, polietylenowe i taśmy kroplujące. Dlatego najlepiej trzymać wszystko w szczelnie zamkniętych plastikowych pojemnikach, albo przynajmniej umieścić wysoko na regałach. Uporządkujcie też wszystko według kategorii. Dzięki temu wiosną nie będziecie musieli przekopywać wszystkich pudeł w poszukiwaniu jednego małego trójnika.
Właściwe przechowywanie to gwarancja, że na wiosnę wszystkie wasze elementy instalacji będą w idealnym stanie. Kiedy planujesz swój system nawadniania, myśl nie tylko o tym, czego potrzebujesz dzisiaj, ale też patrz w przyszłość. Może za rok zechcesz postawić kolejną szklarnię albo stworzyć nową rabatę kwiatową. Ujęcie możliwości rozbudowy już na etapie planowania nic cię nie kosztuje, a w przyszłości zaoszczędzi ci mnóstwo pracy i frustracji. Jak to zrobić? To bardzo proste. Na przykład, prowadząc główną rurę zasilającą w miejscach, gdzie potencjalnie może pojawić się nowe rozgałęzienie, od razu zamontuj trójnik. Jego wolny wylot zamknij zaślepką. Kiedy nadejdzie czas, wystarczy, że odkręcisz zaślepkę i podłączysz nową linię. Jest to o wiele łatwiejsze niż późniejsze wycinanie fragmentu działającej już instalacji, tylko po to, by wmontować nowy trójnik. Myślenie z wyprzedzeniem to cecha prawdziwego stratega. Twój system nawadniania nie powinien być statyczny, ma być elastyczny i gotowy rozwijać się razem z twoim ogrodem. I oto jest ostatni, dwudziesty krok naszego zimowego maratonu. Wszystko zaplanowane, wszystko zakupione i starannie złożone. Co teraz? A teraz najważniejsze. Wziąć głęboki oddech i pogratulować sobie. Wykonaliście ogromną pracę intelektualną. dziewięćdziesiąt procent sukcesu macie już w kieszeni. Teraz możecie już spokojnie cieszyć się zimą, pić herbatę, czytać książki i patrzeć na śnieg za oknem z poczuciem głębokiej satysfakcji. Jesteście tym mądrym działkowcem, który załatwił wszystko z wyprzedzeniem. Uniknęliście wiosennego pośpiechu, zaoszczędziliście pieniądze i jesteście w pełni gotowi na nowy sezon. Ta pewność i spokój to chyba najcenniejszy rezultat wszystkich naszych zimowych przygotowań. Wiosną czeka Was już tylko najprzyjemniejsza część – złożenie całego systemu według gotowego planu, niczym klocków konstrukcyjnych dla dorosłych. A to będzie już zupełnie inna historia. Zatem podsumujmy. Przeszliśmy razem długą drogę, od czystej kartki papieru, aż po gotowy zestaw sprzętu, który czeka już tylko na swój moment. Narysowaliśmy plan, poznaliśmy zawiłości rurek, złączek i filtrów, stworzyliśmy szczegółowy kosztorys i co najważniejsze, wiemy teraz, jak uniknąć najdroższych i najbardziej irytujących błędów popełnianych przez nowicjuszy. Ale kluczowy zwrot w tej historii jest następujący. Planując i kupując system nawadniania kropelkowego zimą, nie chodzi tylko o oszczędność dziesięć czy dwudziestu procent dzięki zniżkom, to tylko miły bonus. Wy kupujecie sobie najcenniejszą rzecz, jaką ogrodnik może mieć latem. Czas.
Czas na odpoczynek, na rodzinę, na to, by po prostu usiąść w leżaku i cieszyć się swoim ogrodem, zamiast pracować w nim jako osobisty wodonośca dla każdej rośliny. Bardzo dziękuję, że obejrzeliście ten szczegółowy poradnik do samego końca. Jeśli był dla was pomocny, wiecie co robić. Zostawcie łapkę w górę. To bardzo pomaga naszemu kanałowi. I oczywiście zasubskrybujcie, żeby nie przegapić wiosennej serii, w której będziemy to wszystko montować własnymi rękami. A teraz pytanie do was. Jaki etap planowania nawadniania wydaje wam się najtrudniejszy? Sporządzenie schematu, wybór komponentów czy liczenie kosztorysu? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach, podyskutujmy i pomóżmy sobie nawzajem.